I słuchajcie, zaczyna się klasyczna rozmowa M L M-owa, że słuchaj, bo ja jestem teraz w takim super nowoczesnym amerykańskim biznesie i gość taki jak ty. I ja mówię w pewnym momencie: Dominik, czy tobie się coś odkleiło? Że albo jest odpowiadane w najlepszym miesiącu zarobiłem i jest podany jakiś jeden miesiąc, albo najlepsi w naszej branży zarabiają i opowiada o kimś, do kogo poziomu on nawet nie aspiruje, lub ewentualnie są to skrajne wszystkie inne odpowiedzi, które są odpowiedziami wymijającymi.
Ciekawym sposobem na manifestację jest manifestowanie pieniędzy bez pracy. Najlepszą afirmacją na to jest: ludzie płacą mi miliony za to, że jestem.
I uwaga, tu jest mega perełka, którą dostałem w wiadomości prywatnej, yy, wyciągnięta żywcem z jednej firmy. Uwaga, twoi znajomi się myją? To świetnie, masz już pierwszych klientów. Siemano, chcesz coś z Avonu? A tak serio, dzisiejszy odcinek to kolejny odcinek z serii o pracownikach branży M L M. Dzisiaj skupimy się na najlepszych tekstach, najlepszych sztuczkach i najlepszych zmyłkach, które oni stosują. Zebrałem dla was dwadzieścia pięć kwiatków, także przygotowujemy popcorn i jedziemy z tym. Jak ktoś obserwuje jakiegoś M L M-iarza w internetach, to oni bardzo często wrzucają takie, takie mega petardyczne ankiety. Mianowicie ankiety wyglądają mniej więcej w ten sposób. Chcesz zacząć zarabiać prawdziwe pieniądze i masz dwie odpowiedzi. Masz jasne, oczywiście, że chcę i chętnie opowiedz mi więcej. Czyli kuźwa w teorii nie dają ci nawet możliwości, jeżeli ktoś chce wypełnić tą ankietę. Znaczy taka, taka ankieta sztuka dla sztuki, nie? Trochę, żeby podbudować własne ego, no bo paradoksalnie ta osoba nawet nie daje ci możliwości powiedzenia nie, spieprzaj, jest to dla mnie nieciekawy content. Dlatego pierwszy i taki trik podstawowy to są wszelkiego rodzaju te ściemnione ankiety, na które zawsze jest pozytywna odpowiedź. Drugie, no to już mój, mój ulubiony klasyczek, to jest dochód pasywny. Słuchajcie, ja jeszcze raz podkreślę, że pasywny to mi się w ogóle kojarzy i chyba nigdy nie zmienię zdania na temat samego w sobie słowa pasywny, ale dochód pasywny, jeżeli skupimy się na tym, zastanowimy się, czym on jest, to w teorii powinno to wyglądać w ten sposób, że leżę sobie w ciepłych krajach i klepię kogoś po czymś. Natomiast w praktyce, jak ktoś się zastanowi nad tym modelem biznesowym, to to jest nic innego jak każdy normalny model biznesowy i nie ma czegoś takiego jak dochód pasywny, czyli to nie będzie tak, że ktoś będzie leżał do góry kołami i będą mu same tantiemy spływać na konto. W ogóle to tak nie działa. I tutaj jest moja, moja ta ulubiona ostatnia dziewczyna z tego kongresu Life Congress Balance, czy jakoś tak, ta, ta cała Leila, która, no zresztą pozostawiam to waszej ocenie.
Ciekawym sposobem na manifestację jest manifestowanie pieniędzy bez pracy. Najlepszą afirmacją na to jest: ludzie płacą mi miliony za to, że jestem.
I myślę, że z-, dla zbyt wielu osób, takie osoby jak ta cała Leila, to są osoby, którą, którymi oni się inspirują i wzorują i później wystarczy tylko, że będziecie myśleć o pieniądzach, myśleć, ona ma lepszą afirmację, że ludzie płacą mi miliony za to, że jestem i będą wam płacić miliony za to, że jesteście. No, Komuś się coś podklejało. Trzecie, kolejne związane z tym dochodem pasywnym, no bo tutaj przecież oczywiście te pieniądze same ci kapią, to jest, uwaga, nic nie sprzedajesz. Zauważcie, że w ich podstawowej komunikacji w zasadzie mówimy tutaj głównie o grupach facebookowych lub o innej formie kontaktu z drugą osobą, którą próbujemy wciągnąć do struktury, jest od razu informacja, nic nie sprzedajesz. W praktyce, jeżeli zastanowimy się nad tym, czym w ogóle sama w sobie jest sprzedaż, to sprzedaż to jest nic innego jak przekonanie kogoś do czegoś. Czyli jeżeli ty chcesz iść na wódę, a twoi znajomi chcą iść na piwo, to ktoś komuś coś musi sprzedać. I dokładnie tak samo działa sytuacja tutaj. Czyli w tej sytuacji to jest nic innego jak po prostu sprzedanie komuś pewnej wizji lub idei, no ale tam oczywiście nic nie sprzedajesz, nic nie sprzedajesz. Czwarte to jest wolność finansowa. No wolności finansowej to ja mógłbym gadać cały dzień i jak ja słyszę te głupoty, zresztą do finansów jeszcze wrócimy kilkukrotnie w trakcie tego nagrania, ale samo w sobie sformułowanie bądź wolny finansowo, no jest dla mnie jakieś pomieszanie z pomplotaniem. Piąte i uwaga, tu jest mega perełka, którą dostałem w wiadomości prywatnej, yy, wyciągnięta żywcem z jednej firmy. Uwaga, twoi znajomi się myją? To świetnie, masz już pierwszych klientów. No słuchajcie, nie wiem, jak mam to skomentować. Chodzi o to, że podrzucanie jakiegoś takiego totalnego banału, nie? Twoi znajomi się myją, świetnie, masz pierwszych klientów, bo przecież sprzedajemy fantastycznej, wysokiej jakości kosmetyki, które robią to, to, to i tamto i siamto. W praktyce jest to bardzo często zwykłe szare mydło albo inne gówno. No nie będę komentował, także jeżeli twoi znajomi się myją, zapisuj się do M L M u, masz już pierwszych klientów. Szósteczka to jest nie pracuj na czyjeś marzenia. To jest w ogóle dla mnie taki ten ich tekst, ten tekst the best of the best i taki najczęściej powielany przez nich, nie pracuj na czyjeś marzenia, pracuj na swoje marzenia i tak dalej, i tak dalej. To jest kolejna bzdura. Siódme, patrz jakie to łatwe i tutaj łamane na nic nie musisz robić, nie? Patrz jakie to łatwe, to jest w ogóle określenie, jak prosty jest ten model biznesowy. I znalazłem w ogóle jakiś taki wpis blogowy, przygotowując się do tego nagrania, już teraz nie pamiętam autora, ale jak wpiszecie sobie w, w internet słowniczek branży M L M, to tam gościu wpisywał cały, rozbił ich słownik na cząsteczki pierwsze. Oni mają z czterdzieści różnych zwrotów wewnętrznych, takich jak K P I, jak polecający lider i tak dalej, i tak dalej. I no, faktycznie nic nie musisz robić, to jest mega proste, a w praktyce, jak to jak każdy inny biznes, musisz przyswoić odpowiednią ilość wiedzy. Ósemeczka to bądź panem swojego czasu. I tutaj, no to jest, ja już to mówiłem w tym wcześniejszym nagraniu, no bo to, to już tam padło. A propos tego bycia panem swojego czasu, w praktyce, jak każda praca z ludźmi, działa to po prostu tak, że nie jesteś do końca panem swojego czasu. Owszem, ty możesz decydować o tym, w jakich godzinach będziesz pracował, w jakie dni będziesz pracować i tak dalej, ale w praktyce, jeżeli chcesz osiągnąć sukces, to jak w każdym innym biznesie, musisz wystarczająco się narobić, czyli musisz wypracować sobie pewien standard pracy i przygotować sobie całą infrastrukturę, którą masz, więc gadanie bądź panem swojego czasu, może owszem, dla tych, którzy i tak nigdy nie osiągną sukcesu, może to być słowo klucz. Dziewiąte to jest nie masz szefa w tym biznesie. Petarda, nie? Ale po to są poukładane te struktury, gdzie macie tych tam, wiecie, orchidee, diamenty i tak dalej, gdzie w teorii każda osoba, która jest nad tobą w strukturze, w teorii jest swego rodzaju osobą, która mogłaby nazywać się twoim przełożonym lub stanowisko wyższego szczebla, ale tam oczywiście nie masz szefa, bo tam, tam nie masz szefa, tam bądź sam panem swego czasu. Dziesiąte, powiązane z tym, to jest możesz być własnym szefem. I wydaje mi się, że to jest jeden ze sloganów, które ludzie w ogóle kupują najczęściej, poza tymi oczywiście takimi podstawowymi, że możesz być sam własnym szefem w praktyce, ktoś, kto wciągnie ciebie do struktury i tak będzie, wiecie, odzywał się, hejka, co tam słychać. Będzie chodziło mu tylko i wyłącznie o to, albo ile osób ty zaprosiłeś do struktury, albo jakie zamówienie chcesz u niego złożyć, więc gadanie, że bądź sam swoim szefem, jest też kolejnym pomieszaniem z poplątaniem. Uwaga, jedenastka, też petarda podesłana od znajomej. Cebulę na etacie. <laughs> W ogóle uwielbiam to sformułowanie. Ja momentalnie się zakochałem w tym sformułowaniu. Cebulę na etacie, że tak się mawia o ludzi, którzy pozyskują pieniądze z pracy, nazwijmy to z klasycznego modelu pracy. Są to cebule, które zarabiają na etacie. Chodzi też im o to, że oczywiście oni nie chcą być panem swojego czasu, nie chcą być szefami samym dla siebie, nie chcą sięgać po swoje marzenia, ciśniemy i tak dalej. No, cebulę na etacie rozsadziło mi głowę. dwanaście, klasyk klasyków, jak ktoś was zaczepia w dowolnej formie, to jest musimy się spotkać, ale nie mogę ci o tym opowiedzieć przez telefon. I to mnie w ogóle nigdy nie przestanie fascynować w biznesie M L M, że ci ludzie wstydzą się i brzydzą tego, co robią, nie? I wiadomym jest, że no ten rynek sam w sobie ma bardzo złą renomę, więc no ludzie być może nie chcą o tym opowiadać, być może nakręcono ich na tych wszystkich nawiedzonych spotkaniach, które mieli, że to trzeba przekazać twarzą w twarz, stąd jeszcze będzie o ich centrum dowodzenia. Spotykanie się z ludźmi i angażowanie kogoś, owszem, może i to być skuteczniejsze, ale w praktyce pamiętaj, że też może doprowadzić do większej sytuacji stresowej, no bo ja kiedyś znalazłem się w takiej sytuacji, też pewna osoba mnie nakręciła na to, akurat wtedy byłem sponsorem pewnego wydarzenia, jedna z osób, która brała udział, powiedzmy, jako organizator, no zaprosiła mnie na taką krótką rozmowę, bo tam sobie jeszcze chciała ze mną pogadać, bo się dawno nie widzieliśmy. I słuchajcie, zaczyna się klasyczna rozmowa M L M-owa, że słuchaj, bo ja jestem teraz w takim super nowoczesnym amerykańskim biznesie i gość taki jak ty, dolenie o Chopinie. I ja mówię w pewnym momencie: Dominik, czy tobie się coś odkleiło, bo to Dominik wtedy za to odpowiadał. Ja mówię: Dominik, czy tobie się coś odkleiło? Ty naprawdę myślisz, że ja przyjechałem po to, żeby dać ci się zrekrutować do struktury M L M? Ja myślałem, że poważniejszy z ciebie człowiek. I dla mnie to był zmarnowany mój czas. Łatwiej by było, żeby tą samą negatywną odpowiedź dostał przez telefon, ale rozumiem, taki mają model pracy, trudno. Oczywiście z tym powiązane jest trzynaste, czyli musisz poznać mojego znajomego. Oni zawsze mają super znajomego, to jest super ambitny człowiek, to jest człowiek sukcesu.
którego koniecznie musisz poznać. Czternaste to widziałem na jednym z obrazków, które też mi ktoś podesłał, które oni przesyłają sobie między sobą, jeżeli są narażeni na hejt lub negowanie ich biznesu. To uwaga, jest obrazek, psy szczekają, a karawana jedzie dalej. I notabene jest nawet demotywator, kiedy M L M-iarz zarobi pierwsze pięćdziesiąt złotych i pod spodem właśnie ten podpis, psy szczekają, a karawana jedzie dalej. W ogóle mistrzostwo świata. piętnaście klasyczek, to jest zawsze jakaś amerykańska firma, znaczy zagraniczna, najczęściej amerykańska, ewentualnie skandynawska, nie? To jest taki, to jest super nowoczesna amerykańska, skandynawska firma, która coś tam, coś tam i nie wiadomo, co tam oni zrobili. Uwaga, szesnastka, też petarda, też perełka. Prowadzę globalny biznes. <laughs> To jest piękne sformułowanie, nie? Oni prowadzą biznes o skalę globalną. W praktyce nigdzie nie wyszedł między tą swoją zapchloną tam miejscowość, czy ewentualnie pojechał raz do dużego miasta, lub no może jest mieszkańcem dużego miasta, ale on prowadzi biznes o skalę globalną. siedemnaście klasyk klasyków. Kiedy pojawia się pytanie do M L M-iarza o jego zarobki, to zawsze temat się urywa. Nie? To jest taki klasyczny ich trik, że albo jest odpowiadane w najlepszym miesiącu zarobiłem i jest podany jakiś jeden miesiąc, albo najlepsi w naszej branży zarabiają i opowiada o kimś, do kogo poziomu on nawet nie aspiruje, lub ewentualnie są to skrajne wszystkie inne odpowiedzi, które są odpowiedziami wymijającymi odpowiedź o zarobkach. Czasem też się zdarza, że ktoś mówi, no ja na ten moment to zarabiam tyle i tyle, ale i tutaj dorzuca ale. Są to wszelkiego rodzaju wymijające odpowiedzi na pytania o zarobki. osiemnaście klasyk to jest kiedy ktoś próbujący wciągnąć kogoś do struktury rozpoczyna od zdania: nie chciałbyś zacząć zarabiać prawdziwych pieniędzy. I bawi mnie to dlatego, że w większości ci ludzie też zarabiają pieniądze wirtualne lub deklaratywne, zwał jak zwał, ale no nie chciałbyś zacząć zarabiać prawdziwych pieniędzy, prawdziwych pieniędzy. Pamiętaj, prawdziwe pieniądze nie pochodzą z etatu. Także to jest też klasyczek branży M L M. dziewiętnaste. Uwaga. Widziałem kiedyś gościa w akcji, to akurat był starej daty M L M-iarz, który na jednym ze spotkań ich mówił do ludzi takie zdanie, opowiadał o jakimś produkcie i tak średnio co minutę kotwiczył w nich takie zdanie, które zadawał, to konkretnie miało być pytanie. I wyglądało tak: dobre czy dobre? <laughs> I wiecie, chodziło o to, że znowu jak w przypadku tej jedynki ściemnionej ankiety, tak samo tutaj ta osoba sugeruje ci, że to na pewno jest dobre. Nie masz innej odpowiedzi i ten tekst dobre czy dobre, kiedy zastanawiałem się nad tym odcinkiem, właśnie przyszedł mi do głowy, bo wiem, że stosują go też inne osoby, które próbują kogoś wciągnąć do struktury. Dwudzieste, mam tylko pięć miejsc na współpracę.
E, I to jest taki zabieg marketingowy, on jest, uwaga, całkiem niezły, dlatego że bazuje na zasadzie metody niedostępności. W praktyce później okazuje się, że jeżeli idziesz na jakieś spotkanie organizacyjne, informacyjne i tak dalej, zamiast pięciu osób jest oczywiście pięćset pięćdziesiąt pięć, jeżeli tej osobie udało się zaprosić, ale tam bardzo często w postach w szczególności w mediach społecznościowych pojawia się taki wątek, że mam miejsce t- tylko dla pięciu ambitnych osób, albo po opisaniu, oczywiście nic nie sprzedajesz i tam bądź panem swojego czasu i tak dalej, mam tylko pięć miejsc na współpracę i tutaj jeszcze często jest ten taki sfeminizowany komunikat, czyli szukam ambitnych kobiet albo szukam mamusiek, które i na pod spodem mam pięć miejsc na współpracę. Uwaga, to jest coś, co absolutnie wysadziło mi beret. To jest, uwaga, tekst, czytam na żywca, bo to jest bardzo popularny tekst. Nie umiesz używać telefonu, skoro na nim nie zarabiasz. Czyli ci ludzie próbują mm, wmówić drugiej osobie, że w sumie jak masz telefon, to ty powinieneś umieć zarabiać telefonem i oczywiście telefonem idzie zarabiać, bo możesz chociażby grać na zakładach bukmacherskich, czego to ja jestem żywym dowodem, ale no, no, no tak głupi tekst, po prostu to jest tak infantylny, że ktoś, kto to łyka, to ja nawet, ja nawet nie wiem, jak to skomentować. Rzadko nie wiem, jak czegoś skomentować w moim życiu i to jest jedna z takich sytuacji. Mówiłem już o tym, co u mojego znajomego w jednej z grup mawiało się, ale przypomnę, bo to jest absolutny hit hitów. Masz tak, jak myślisz i drugie, jak robisz cokolwiek, tak robisz wszystko. Czyli w dużym skrócie wystarczy, że myślisz o tym, że jesteś bogaty i w praktyce to ty jesteś w cholerę bogaty. I jak robisz cokolwiek, tak robisz wszystko, czyli jeżeli musisz zwracać uwagę nawet na to, jak wstajesz z łóżka, którą nogą, no bo przecież od tego zależy twoje życie. W praktyce są idiotyczne e, cytaty pseudo-coachingowe. Zawsze wiedziałem, że ambitny z ciebie gość, albo zawsze wiedziałem, że jesteś skazany na sukces. To jest, to jest w ogóle petarda. M L M-iarze też posługują się tym w sposób nagminny. Chodzi o to, żeby wzbudzić sympatię drugiej osoby, a później pokazać, że mamy coś, co zaspokaja jak gdyby tą potrzebę połechtania ego, czyli jeżeli mówimy do kogoś, że zawsze wiedziałem, że ambitny z ciebie gość, no to on nie zaneguje, że nie jest ambitnym gościem, no i w tym momencie próbujemy go wciągać do cudownego biznesu. I dwadzieścia pięć klasyk klasyków, czyli Centrum Rekrutacyjne McDonald's. E, mówiłem już o tym też we wcześniejszym odcinku, ale swego czasu było tak, że osoby, które próbowały wciągnąć kogoś do struktury M L M, zapraszały tą osobę do McDonald's, bo swego czasu nie trzeba było tam nawet za kawę płacić, żeby siedzieć. I później widziałeś idiotyczną scenkę, jak siedzi ktoś w za dużym garniturze, spranej koszulce, garnitur jeszcze po ojcu, też już pamięta, pamięta jeszcze czasy jego wesela, rozkłada laptopa i opowiada o cudownym biznesie lub rozpieprza materiały marketingowe, teksty w stylu Mercedesy, nie Mercedesy i wszystko inne, co się sprzedaje. I dajcie teraz znać w komentarzu, jakie są wasze ulubione teksty branży M L M. Może zrobimy o tym zupełnie kolejne nagranie, bo widzę, że tam to siadło. Pamiętajcie o łapce i suba, a tu za chwilę mignie ci nagranie, które zrobiłem ostatnio.
gdzie rozkładałem ten model biznesowy na cząsteczki pierwsze i uwaga, podkreśliłem, że sam model w sobie nie jest taki zły i wykazałem jego plusy. Także tutaj Ci to zaraz mignie. Dzięki za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia. Hej!